Cześć, z tej strony Natalia i witam was w kolejnym vlogu na moim kanale, który zaczynamy wyjątkowo nagrywać dosyć późno. Aktualnie mamy godzinę osiemnastą zero trzy i dopiero zaczynamy nagrywać film, dlatego że Karol montował swój film tak długo.
Tak, który za godzinę wlatuje na mój kanał.
I w sumie, Karol, fartem się wyrobiłeś troszeczkę, co?
E, troszkę tak, ale też byśmy się wyrobili z tym, co mamy u ciebie do zrobienia, bo tego jest tyle, że ja nie wiem, czy zdążymy do północy.
No bo właśnie, w dzisiejszym odcinku po pierwsze odwiedzimy pewną miejscówkę związaną z Magdą Gessler.
I przetestujemy coś, tak?
Mam nadzieję, że nam się uda.
No właśnie, bo żebyśmy zdążyli.
Po drugie, dzisiaj wieczorem Karol umówił się z pewnym znanym youtuberem. Wydaje mi się, że możecie go kojarzyć.
No, na pewno kojarzycie. Odwiedza nas e, warszawska osobistość, że tak powiem.
Ogólnie ta osoba ma przyjechać około dwudziestej pierwszej, więc mamy, Karol, trzy godziny, tak? Na ogarnięcie wszystkiego.
E, tak, na ogarnięcie wszystkiego mamy trzy godziny gdzieś.
I właśnie po trzecie musimy dzisiaj ogarnąć dywany.
Jak dywany.
No musimy jechać wytrzepać dywany.
Natalia, jest piątek, godzina osiemnasta, no błagam cię.
Tego.
Natalia, normalni ludzie chodzą na randki i w ogóle, a ja będę trzepał dywany?
A my pojedziemy trzepać dywany, tak, bo ja chcę wyprać dywanik w ogóle ten, co mamy w łazience, bo on się już zrobił taki szary, a nie mogę go wyprać, bo nie jest wytrzepany, a jak ja go trzepię w łazience, tak wiecie, tak o, to tam leci po prostu milion okruchów.
Nie, no. No nie tak sobie wyobrażałem ten dzisiejszy wieczór, ale no niech będzie.
Ale nic straconego, będziesz miał tak, coś od Magdy Gessler do przetestowania, a po drugie może spotkamy się w jakiejś knajpie później z tą osobą, tak? No, ale zanim do tego wszystkiego przejdziemy, to pamiętajcie, żeby strzelić suba na tym kanale, zostawcie też łapkę w górę, a my, Karol, zwijamy dywany i jedziemy.
Już?
No, tak łatwo.
Tak łatwo?
Okej, dywan wyjęty, poszło mega łatwo. Tutaj w ogóle widać ślady, jak ten odkurzacz jeździ z poduszkiem.
Tak.
Ale zobacz też, jak się wgniotło od nóżki.
O kurde, no od stolika, ale to, wiesz co, my często przestawiamy ten stolik, to raczej się odgniecie.
To od tego, od...
A, o, a, no tak, bo tam jest taka nóżka, faktycznie. Dobra, wytrzepiemy, będzie git.
Widziałam kiedyś na Westwingu, co trzeba zrobić, żeby takiego czegoś się pozbyć i żeby był normalny dywan. Mam gdzieś zapisane.
<laughs> Okej, dobra. Natalia, póki co to musimy to zwinąć i w ogóle to będzie nasze pierwsze trzepanie dywanu. Właśnie, czym my to wytrzepiemy?
Trzepaczką.
Ale my nie mamy trzepaczki.
Nie mamy, trzeba jechać do Obi.
No dobra, dywan zwinięty, elegancko taśmą tutaj zabezpieczony.
Ale w ogóle, Karol, jak pusto bez dywanów.
Jak dziwnie, nie?
Mało przytulnie, no.
Patrz na to. Nie no, beznadzieja Natalia byłaby bez dywanu. Dobrze, że on jest, bo no, surowo, tak smutno, nie? Bez niego.
Mało przytulnie. Mamy ten jeden dywan, te małe dywaniki to po prostu zwiniemy, nie?
Tak, te łazienkowe to aż przyjemnie.
Nie będziemy owijać.
Aż przyjemnie będzie, ich nie trzeba wiesz, ale taśmę weźmy, nie? Żeby potem, yy, wiesz, to związać. I właśnie, Natalia, gdzie my to trzepiemy? Tam, gdzie ostatnio widzieliśmy ten trzepak, czy nie?
Okej, my jesteśmy już w samochodzie, w oddali pewnie możecie słyszeć jeszcze sygnały policji, bo właśnie mijała nas policja, która obstawiała autobus, bo w Trójmieście jest w ogóle Liga Narodów, siatkówkę.
Tak jest, no, na Ergo Arenie, no.
Dobrze mówię? No i właśnie przed chwilą jechała reprezentacja Włoch. Jak widzicie, z tyłu mamy zapakowane dywany. No i najpierw musimy jechać do Obi po trzepaczkę, bo jej nie mamy. I też musimy jechać wytrzepać te dywany poza nasze osiedle, bo u nas nigdzie nie ma trzepaka, a ten znaleźliśmy ostatnio przez przypadek, jak nagrywaliśmy film do Karola.
Znaczy chyba nie ma u nas na osiedlu, ja nigdzie nie widziałem, mieszkamy już prawie rok i nigdzie nie widziałem trzepaka, w ogóle to jest dziwne, nie?
Ja też nie widziałam.
Że chyba teraz nie robią na tych osiedlach trzepaków.
Na tych starych osiedlach tylko są.
No, kiedyś wiesz, jak mieszkałem w Ostródzie czy coś, to na każdym, przy każdym bloku był trzepak, nie? Tam się, tak, się wieszało, grało się w piłkę na nich i w ogóle, a teraz masakra, w ogóle nie ma i właśnie musimy pojechać na takie stare osiedle, gdzie, no jeszcze jest.
I każdy się wieszał na nich, nie się bawili, no. Dobra, udało nam się znaleźć trzepaczki. Karol, jaki kolor?
Boże, <laughs> Natalia, to są identyczne jak były dwadzieścia lat temu, nie?
Aż się zatrzymał, nie?
Yy, trzeba może być ta, pod kolor twojego sweterka dzisiejszego.
A w ogóle a propos mojego ubioru, to w końcu założyłam czarną torebkę i jak dziwnie, bo teraz cały czas nosiłam tą fioletową, tą...
A właśnie, ja nie wiem, po co ci dwie torebki, jak ty i tak zawsze chodzisz w jednej, bo nie chcę ci się przekładać rzeczy z jednej do drugiej.
Nie no, przełożyłam dzisiaj, bo tamta mi nie pasowała.
No bo już naprawdę nie pasowała, <laughs> dlatego, dlatego przełożyłaś, ale dobra.
Bierzemy to i idziemy zobaczyć jeszcze na kwiatki, bo bym kupiła jakiegoś kwiatka do kuchni, do tej doniczki.
Okej. Ale w końcu, słuchajcie, mamy profesjonalną trzepaczkę, dlatego że jak mieszkaliśmy w Sopocie, to szukaliśmy kiedyś takiej do kupienia, nie mogliśmy znaleźć i kupiliśmy...
I nawet nie pytajcie, czym trzepaliśmy wtedy dywan.
Kupiliśmy taką, taką łopatkę kuchenną metalową, którą teraz widzicie na ekranie i tą łopatką chyba przez dwa lata trzepaliśmy dywan. Mega spoko się sprawdzała, ale chyba to będzie lepsze. O, słuchajcie, udało się znaleźć i to w Obi właśnie, będąc taką łopatkę, którą kiedyś trzepaliśmy dywan.
Tak, dokładnie taką trzepaliśmy dywan.
I co? Dobrze szło.
No super, ale wydaje mi się, że z tym będzie lepiej.
No, zobaczymy zaraz.
Przyszliśmy na kwiatki i spodobały mi się te begonie, ale niestety nie ma białych. Tutaj na obrazku, Karol, są, że były, czyli po prostu one się pewnie wyprzedały, bo były najładniejsze.
Możliwe, no.
Zostały niestety już tylko jakieś kolorowe, ale może jeszcze coś uda nam się gdzie indziej znaleźć. O, mi się nawet jeszcze te różowe podobają, o te, ale one w sumie mają takie mega drobne te kwiatki.
Za małe, no, za małe.
Takie drobniutkie, no. Karol, a może takie fiołki? Takie fiołki kojarzą mi się z babcią, bo moja babcia zawsze miała w, na parapecie w kuchni.
Serio?
Zawsze te fioletowe fiołki, no to takie starodawne kwiaty, one kiedyś były bardzo modne.
Dobra, ale bierzemy coś czy nie? Bo tak krążymy, po co my tu jesteśmy?
No nie, bo są tylko różowe, nie wiem, bo chciałam nagrać.
Aha, no dobra, to y, bierzemy czy nie?
<laughs> Nie.
No to idziemy trzepać, bo zaraz będzie późno i będziemy dzieci budzili.
Dobra, to idziemy.
No dobra, jesteśmy już w samochodzie, ale zajechaliśmy jeszcze na stację, bo no mamy rezerwę i trzeba zatankować, ale właśnie złapałem się na tym, że zobaczyłem cenę osiem dziewiętnaście za dziewięć osiem i pomyślałem, Jezu, jak tanio. To jest chore, nie? Że widząc taką cenę myślisz sobie, ale tanio, bo wiecie, no jeszcze nie wiem.
<laughs> Już dawno takiej nie było.
No właśnie, dwa tygodnie temu było osiem pięćdziesiąt, nie? Więc osiem dziewiętnaście w porównaniu do osiem pięćdziesiąt to faktycznie, no jest trochę taniej, ale tanio to było kiedyś, jak płaciliśmy niecałe cztery złote, pamiętasz, Natalia, jak Astry myliśmy, to były czasy.
Pamiętam. No dobra, podjeżdżamy. Tam za autem jest nasz trzepak. O, tam, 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 tam.
Czekaj, czemu on tu stanął? Halo!
A to miało być nasze miejsce.
Nie, ale kurde, no przez niego niewygodnie będzie mi się trzepało, no dobra, trudno, tylko ostatnio, Natalia, widziałem, że tutaj są dwa miejsca wolne, myślałem, że sobie staniemy tu, jak przyjedziemy, a no niestety zajęte.
Ja już tutaj wyciąga dywan. Zaczynam od dużego.
No, wszystkie naraz weźmiemy, bo udało się znaleźć miejsce całkiem blisko. Czekaj. Dobra, idziemy, ale w ogóle, Natalia, jesteśmy przy ciekawym bloku, będziemy mogli powiedzieć potem.
O, tutaj idealnie ławeczka przy samym trzepaku. Można sobie odłożyć pięknie rzeczy.
Tak patrzę, czy nie jest obsrany przez ptaki, ale chyba nie.
Nie, ten jest chyba czyściutki. Chyba troszeczkę się przykleiłeś.
Kurde.
No i pięknie. Teraz do roboty.
Ja do roboty?
No tak, ja nagrywam.
Nie no, śmieję się, widzowie, nawet nie liczyłem, że Natalia będzie trzepała. A dobra, trzeba sprawdzić, że to jest jak z jazdą na rowerze, nie? Że tego się nie zapomina, uwaga.
Jezu! Stój! Yy, wydaje mi się, że powinniśmy to robić do drugiej strony, bo zostają te ślady od tej trzepaczki. Ona wgniata ten dywan.
Tak? Dobra, trzysta i faktycznie.
No, przełóż go.
Okej. Ale jak go przyłożę, to dywan będzie dotykał trzepaka, więc...
No i co z tego?
Myślisz, że tak ten?
No myślę, że lepiej, żeby dywan dotykał trzepaka, niż żeby zostały ślady od tej trzepaczki na całym dywanie.
Nie, no tak, tak też jest głupio, bo zobacz, jak ja tak robię, to cały kurz leci też na tamtą stronę.
Czyli na drugi raz musimy zamówić kogoś do prania dywanów po prostu, a nie <laughs> trzepać samemu.
Nie no, ale pranie dywanu to jest co innego niż trzepanie.
Ale oni wtedy chyba też mają jakiś taki specjalny odkurzacz, czy nie?
Dobra, odwijam i trzepię na tamtych.
Karol, jak zniszczysz dywan...
Nie zniszczę. Widzowie, zostawcie łapkę w górę, żeby, <laughs> żeby Natalia nie krzyczała, jak się coś stanie.
Widzowie, Karol tutaj już się denerwuje, bo mówi, że to w ogóle się nie kończy, cały czas ten sam kurz leci.
Ile bym Natalia nie, nie uderzał w to, to kurz ciągle wypada, patrz. Widziałaś?
Ja widzę, ale nie wiem, czy na kamerze to widać, wiesz? No to weź po prostu tak cały przelećmy z tego najgorszego i tyle.
No, bo już, ja już się zmęczyłem, <laughs> już tak szczerze.
Możemy się zamienić, jak chcesz.
Nie no, ty nie dasz rady, co ty. Dobra, jeszcze sto razy po tej stronie i zmieniamy.
W ogóle Karol obiecał wam ciekawostkę i ciekawostka dotyczy tego bloku. W ogóle patrzcie, jaki on jest długi. O, on się tam ciągnie jeszcze za krzakami i to jest w ogóle najdłuższy blok w Polsce. On ma chyba siedemset ileś czy osiemset ileś metrów długości. I jak tam dajesz jeszcze radę?
Nie no, jest spoko, ale trochę wysiłek jest, nie?
Chyba już git, co?
Chyba będzie git, wydaje mi się.
Teraz z małymi to będzie już chwila, moment.
Ale wiesz co, wbrew pozorom może być gorzej je trzepać, zaraz zobaczymy.
No dobra, teraz przyszedł czas na ten z łazienki i z niego będzie mega dużo kurzu, bo on jest taki włochaty, nie?
Beznadziejnie się go trzepie przez to, że jest włochaty, bo wiesz, yy, wcinają się te, nie? W te włoski.
A, no. No dobra, dywany wytrzepane, więc Karol teraz na nagrodę.
Oh. No ja myślę, że jakaś nagroda tutaj należy się, nie?
Następnie mówiłam wam, że przetestujemy coś od Magdy Gessler i jakiś czas temu, to było chyba na początku wakacji, w Gdańsku na Przymorzu postawili taką budkę z lodami Magdy Gessler. Ona na początku w ogóle bardzo długo była zamknięta, nie?
Tak jest, właśnie nie...
Chcieliśmy do niej jechać, a ona stała i była cały czas zamknięta.
No.
Ostatnio zauważyliśmy, że jest już otwarta i pojedziemy sobie przetestować lody Magdy Gessler.
To się nazywa w ogóle Ice Cream Magda Gessler chyba, nie? To jest sygnowany jej imieniem i nazwiskiem. Wiadomo, że to jest jakaś franczyza, nie? Ale...
Ale jest pod jej nazwiskiem, nie? Ona się pod tym podpisuje, więc pojedziemy zobaczyć, czy te lody są w ogóle dobre i ile kosztują, bo wczoraj słyszałam, jak ktoś rozmawiał w galerii, że lody Magdy Gessler kosztują dziesięć złotych za gałkę.
No właśnie. No nie gadaj.
Ale nie wiem, czy to chodziło o te lody, czy w jakiejś innej jej kawiarni, czy gdziekolwiek indziej.
Nie no, dycha chyba nie.
Przysięgam ci, że tak mówił pan.
Dobra, to jedziemy zobaczyć, bo jestem mega...
Ja stałam w piekarni w kolejce.
Okej, <laughs> okay, bierzemy, jedziemy zobaczyć, bo no jestem ciekawy. No dobra widzowie, jesteśmy już blisko, jak widzicie tam Madzia.
Tam widać Magdę Gessler.
Tak, pani Magda się do nas uśmiecha. Tak mówię Madzia Gessler, ale nie, przepraszam pani Magda, oczywiście szanuję. To wszystko widzowie z sympatii, ale Natalia trzeba się streszyć, bo wydaje mi się, że zaraz zamykają, wiesz?
Myślisz, że jest do dwudziestej?
No, obawiam się, że może tak być.
Dochodzimy już na miejsce i patrzcie w ogóle, to ma pięć gwiazdek, Karol.
Yy, no właśnie, Ice Queen Magda Gessler, patrz, na pięć gwiazdek, faktycznie. Ty Natalia, w ogóle poza lodami są też desery i szejki, czaisz?
O, to w sumie szejka byśmy mogli przetestować jakiegoś śmietankowego.
No właśnie, bo jeszcze kilka dni białej diety nam zostało, ale już końcówka, powoli ją kończymy, no ale jeszcze musimy, nie? Jeść tylko białe, więc idziemy i zobaczymy, co tam mają.
Tak. Dobra, mamy już naszego loda. Wzięliśmy w końcu sorbet o smaku ananasa, tak?
Tak jest, bo jest biały najbardziej, nie? Nie było śmietanki, była wanilia jeszcze ewentualnie, ale ona jest żółta.
Bardzo dobry.
Serio?
Dobry jest w smaku. Yy, mega miła obsługa, pani po prostu jest przemiła tutaj.
To prawda.
Yy, cena sześć złotych za jedną gałkę.
Aha.
No nie jest ona za duża.
No tak, to jedyny minus, nie? Że w porównaniu z innymi lodziarniami ta gałka jest faktycznie mała.
Ale w smaku lody są naprawdę bardzo dobre.
Tak? Dobra, uwaga, próbuję. Mm, fajny smak, fajna konsystencja. Taka trochę pia pianka, nie? Delikatna. Nie jest taki sztuczny, ale czekajcie, jeszcze wafelek. Dobry, no. W ogóle poza lodem wzięliśmy jeszcze szejka i gofra. Czekamy właśnie, więc za chwilę ocenimy, ale lód, tak jak dla mnie, takie dziewięć na dziesięć.
Yy, co ciekawe, szejka komponuje się z trzech różnych gałek. My wzięliśmy dwie ananasowe i jedną waniliową przez białą dietę, ale można sobie zrobić y, różne smaki kompletnie, nie?
Aha. Aha. Ale nie, spoko, naprawdę, jestem pozytywnie zaskoczony. Nie no, widzowie, spójrzcie na to. <laughs> Mówiliśmy pani, że mamy białą dietę, ale Chyba nie do końca nas zrozumiała, bo mamy...
Ale ja też pytałam, z czego się składa ten shake i pani powiedziała, że z trzech białych lodów.
Y... No właśnie.
Ja nie wiedziałam, że jest też z czekoladą, nie?
Czekolada, owoce, więc kurde, no na białej diecie tak chyba ciężko, nie? Chociaż Natalia, jakbym tak, wiesz, słomką do końca tyłem, nie?
Tyłem, tyłem, no.
Widzowie, próbuję, najwyżej dwa tygodnie białej diety i całe wybieranie pójdzie. Ale uwaga, kurde, tak trochę brzydko to piję, ale... Ej, dobry.
Dobry?
Dobry jest, no. Trochę czuję czekoladę, czuję, że ją wypiłem.
On jest na ściankach bardziej.
No bardziej na ściankach jest, chociaż tu na dole też już chyba. Nie, chyba spoko jest, wiesz? Tak mi się wydaje.
Hmm, całkiem spoko.
Całkiem spoko, ale wydaje mi się, że lody lepsze, nie? On taki siedem na dziesięć bym powiedział. Może jakbyśmy nie musieli tak, wiesz, pić dziwnie, to by... siedem i pół?
Byśmy mogli zjeść z bitą śmietaną, tą czekoladą i owocami, to byłby lepszy.
No tak, to prawda. Dobra widzowie, goferek odebrany z cukrem pudrem, to możemy i...
Tak, i w ogóle jak odbierałam gofra, to pani sobie uświadomiła, że dała nam czekoladę i bardzo nas przepraszała, ale powiedziałam, że damy radę, wiecie, jak tą słomkę tak sobie głęboko wsadzimy, to damy radę, nie?
No chyba tak, ale dobra.
Ale w ogóle pani nam zrobiła gorącego gofra, bo miała letnie i powiedziała, że w sumie zrobi nam ciepłego, więc obsługa naprawdę przemiła, nie?
Nie, no obsługa dziesięć na dziesięć, jak pani będzie to oglądała, bo może trafić to do tej pani.
Pozdrawiamy serdecznie, bardzo pani miła jest.
Pozdrawiamy. Szkoda, że, <laughs> że z czekoladą, ale to nic, jakoś damy radę. Ale uwaga, próba goferka. E, hmm, dobry.
Tam w ogóle było napisane, że to są gofry biszkoptowe. Nie wiem za bardzo, co to oznacza. Pewnie ciasto jest może takie podobne do biszkoptu.
No właśnie. Właśnie trochę inne jest w smaku to ciasto, powiem ci, że...
Są też mniejsze, są w takim bardziej kwadracie, a nie prostokącie, nie?
Mhm. Tak jest, są mniejsze. Ile kosztowały? Mamy paragon? Mamy chyba, zaraz pokażemy.
Ma w kieszeni, no.
Pani Magda Gessler jednak podpisując się swoim nazwiskiem, no chyba dba o jakość, nie?
No dobra, teraz czas na mój test.
Uwaga. Dużo cukru pudru, to też plusik.
Mmm, spoko.
Spoko, jest ciepły, taki...
Gruby, nie jest taki pusty, nie jest suchy, tylko jest taki mokry, nie?
Tak. Jest mokry, jest taki, no fajny, bardzo fajnie, taki puszysty jest, nie?
Fajnie. Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, że będzie aż tak dobrze. Myślałam, że będzie tak średnio, wiesz?
No ja też i myślałem, że będzie dużo drożej.
Tak, i po tym jak byliśmy w tej cukierni pani Magdy w Warszawie, to wtedy było tak średnio. Obsługa była taka średnia.
No.
Co prawda wypieki były okej, ale to zrobiło na mnie chyba większe wrażenie, szczerze mówiąc.
Nie, no tak, ogólnie budka z panią Magdą Gessler na Przymorzu chyba polecamy, nie?
Mieliśmy pokazać jeszcze cenę tego gofra i on kosztował siedem złotych. Lody sześć złotych, a shake szesnaście. Dobra, dotarliśmy już do domu. Karol tam z tyłu walczy już z dywanem, układa go, ale wydaje mi się, że sam nie dasz rady, Karol. Ale na razie robimy sobie małą przerwę, odkładam kamerę, jeżeli uda nam się spotkać z tą osobą.
Nie, nie, czekaj, ja powiem, o co chodzi. Daj, daj kamerę, no daj, daj tu widza.
Tak? Okej.
Dobra, Natalia chciała już zostawić was z niewyjaśnioną sytuacją, ale ja powiem wam, o co chodzi. Generalnie dzisiaj do Trójmiasta przyjeżdża Blowek. Blowka pewnie większość z was kojarzy. Tak się składa, że z Blowkiem mam bardzo dobry kontakt, w sensie zbyt często się nie widujemy, wiadomo, bo on mieszka w Warszawie, my w Trójmieście, ale zawsze jak my jesteśmy w Warszawie albo w Trójmieście, to się staramy spotykać. No i właśnie miesiąc temu Blowek pisał, że będzie teraz na weekend w lipcu właśnie w Trójmieście, żebyśmy zaklepali sobie termin, bo no fajnie byłoby spędzić czas razem, ale jak widzicie, dosłownie przed chwilą, bo cztery minuty temu napisał do mnie, że dobra, jestem, ale jest najgorzej. Nie wiem, o co chodzi, ale coś się Natalia, że z Blowkiem nie uda się dzisiaj spotkać, ale zaraz słuchajcie, mu odpiszę, dowiem się, o co chodzi i dam wam znać. Dobra, słuchajcie, wszystko już wiem. Jestem w ogóle w tym, w, w, w montażowni naszej, dlatego że ja nagrywałem sobie shortsa, a Natalia, o, tam montuje już ten film, który dzisiaj nagrywaliśmy, ale umówiliśmy się z Blowkiem, że o dwudziestej drugiej trzydzieści podjadę do niego do Sopotu, bo on ogólnie przyjechał do Gdyni i teraz jest w Sopocie tam w jakiejś restauracji, jedzą sobie kolację i o dwudziestej drugiej trzydzieści ja pod niego podjadę do Sopotu, dlatego że on zostawił samochód w Gdyni, Przyjedziemy do nas i no tutaj sobie wiecie, spędzimy wieczór, taki późny wieczór, bo coś czuję, że tak do drugiej, trzeciej będziemy siedzieli. Ale właśnie, Natalia, my nie mamy chyba przekąsek żadnych białych.
No szybko do sklepu jedź.
Muszę jechać do sklepu, ja pierdzielę, dobra, yy, co kupić? Coś białego, czekoladę, rureczki.
Coś białego. Rureczki kokosowe i coś słonego, nie wiem.
Dobra, coś, coś, coś znajdę, coś, coś wybiorę.
I coś do picia jeszcze, bo ja nie wiem, co Blowek pije.
Co Blowek pije? Nie wiem, chyba Coca-Colę Zero. Dobra, widzowie, jedziemy na zakupy. No dobra, jesteśmy w sklepie, w ogóle sorry, że ja przyjąłem teraz kamerę, ale Natalia, wiecie, musi montować film, żebyśmy mieli czas, żeby posiedzieć z Blowkiem, więc ja stwierdziłem, że wyjdę i zrobię szybkie zakupy. Kurde, znam takie fajne chipsy, one są takie jakby, widzicie, przypalane lekko, o smaku cebulki, dymki i nie wiem, myślicie, że na białej diecie możemy to jeść? Chyba możemy, nie? Jak Natalia powie, że nie możemy, to w razie czego Blowek sam to zje, ale czekajcie, weźmy jeszcze coś e, słodkiego. O, wezmę jakieś żelki, białą czekoladę. Kurde, i zapomniałbym, widzowie, o tych rurkach. Natalia o nich mówiła, więc dobrze, że przypadkiem na nie spojrzałem. Bierzemy też je. Dobra, wezmę też, o, jakieś dwie kolki, bo Carlos chyba lubi. No i chyba tyle wystarczy. Idę do kasy, bo za trzy minuty zamykają sklep.
To jest coś nowego.
No właśnie, możemy to jeść, czy nie?
Jest bez papryki, więc wydaje mi się, że tak. Teraz to już jest, wiesz, taka no trochę lżejsza ta dieta.
No właśnie, zostały nam, jak widzowie to widzą, to ile? Trzy dni jakieś chyba.
Tak, dokładnie.
No ale mi zostało jakieś piętnaście minut na dojechanie do Sopotu, bo umówiłem się z Carlosem, że będę przed dwudziestą trzecią, dlatego że on tam już zjadł. Natalia, o właśnie, przygotowuje tam <laughs> przekąski. Jedziesz czy nie? Mam jechać sam?
Nie! Tak.
Dobra, to jadę sam, widzowie, i biorę was ze sobą, żeby, no, przywitać się z Carlosem, nie? Bo na tym kanale chyba nie było jeszcze Blowka.
Nie, no co ty.
O, to będzie nowość. Dobra, słuchajcie, jesteśmy, Carlos odebrany, ale jak siedzi, napa- jak napakowany, siemanko.
Witam.
Gotowy?
Nie, nie jestem napakowany. Jestem go, czy boję się trochę z tobą jeździć.
Y y czemu?
Co ty, co ty nagrywasz w ogóle?
Nagrywamy film do Natalii, a jej tu nie ma, rozumiesz?
Dobrze, to wiem, ale jaki film?
No vloga takiego z naszego dnia.
Biała dieta.
Biała dieta, widać czy nie?
No, Jezu, ale masz białe zęby.
Widzisz? Dobra, widzowie, <laughs> dobra, gasimy lampeczkę, jedziemy.
Aż oślepiłeś, stary. Masz zęby, poczekaj, jak...
Nera, no.
Jak Boxdel. Masz tak białe jak Boxdel, stary.
Nie, no nie aż, nie, e, ale Bogdy ma licówki, a ja mam ten, ja mam e, po prostu, dobra, ty, ty, <laughs> <laughs> dobra, jedziemy.
Jaki ty zakochany w sobie, jak się, jak się uśmiechnął aż.
No dobra, witam was dwa dni później, bo kiedy to dogrywamy jest niedziela. Blowek już pojechał, chociaż co prawda był u nas w piątek i w sobotę. Był u nas jeszcze wczoraj, bo nagrywał z Karolem Shortsa.
Tak jest.
Trochę pochillowaliśmy, nawet zamówiliśmy sobie coś do jedzenia z restauracji, ale co prawda była to tylko focaccia, ale w końcu coś zjedliśmy innego, nie?
No tak, tylko no nie pokazaliśmy tego widzom, nie ma co, nie ma co mówić, to, to co nie nagrane, to tego nie było.
Ale na tym kończymy tego vloga. Pamiętajcie, żeby zostawić suba na tym kanale, strzelcie też łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Nara.